Koleś kurde <laughs> nauczył się ten...
Witajcie, ludzie, witajcie! Za, dzisiaj zagramy sobie... Końców co dzisiaj zagramy?
Lubisz to suko.
Dokładnie, czyli City Car Driving Simulator. Oh, to jest bardzo fajna gra, bardzo fajna gra.
Boże, Kowal.
Jak widzicie, powgrywałem sobie tutaj samochodziki.
Twarce jest beznadziejny. Shit!
Taki shit, taki shit to jest, że...
Jak angry shit, kurwa.
Angry shit, kurwa, no. E, chłopaki, czy mam jechać?
Shit?
Mam tak, Honda Civic, B M W, Celikę, Audi R S dwa,
B M W?
B M W, wiesz, jak, jak dres.
Wy ty...
Tylko idź po dres swój.
Że po angielsku niby, co nie?
Passata, Panamerę Turbo, Evo dziesięć, ale Z, Z cztery czy M pięć?
No bierz B M W i zakładaj swój dres. M pięć.
M pięć tam.
M pięć, kolorek czerwony, czarny, biały, niebieski.
Chujowy.
Czarny, no jak drechu.
Cza-, czarny, czarny drechu, dobrze.
Drechy tylko czarny.
E, e, tutaj jak widzicie są suwaczki takie fajne.
Ale idź po dres.
Dzięki nim się ustawia, czy ma być więcej ludzi na drodze, czy mniej. Jest ustawione na dwadzieścia procent, ale i tak jest chuj dużo, więc ustawimy na trzydzieści, czterdzieści. Niech będzie. Przechodniów na sto procent i agresywność na sto procent. Jedziemy!
O, kowal agresywny. I będzie tak, pasy, lubisz to suko!
Agresywność. <laughs>
<laughs> Tak, Kodzi. Kodzi miał problemy w młodości. No.
Tak.
Bij go.
Się na nim to odbija.
Problemy młodości.
No zrobię tak na egzaminie. Ciekawe, czy się egzamin... <laughs> Hamowanie awaryjne. Jeb, lubisz to suko.
Kodzi, jak ktoś będzie jechać zaraz zderzak w zderzak za tobą, to <laughs> po hamulcach to ostro daj.
I potem tak ten, wyjmę głowę przez ten, przez okno i mówi: lubisz to suko.
Ale, ale to byłoby na ciebie wtedy.
I to jest oto sama gra.
Co?
No.
Na ciebie byłoby, jakbyś tak chamsko
Już od...
Dlaczego?
zahamował.
Awaryjne hamowanie to by było.
Tutaj jest moje B M W, możecie sobie obejrzeć z lewej, z prawej.
Awaryjny.
Tutaj proszę suplementu.
Ja nie mogę obejrzeć, czemu?
<laughs> Bo jesteś głupi.
Sam jesteś głupi.
Ta B M W ma odejście, no ale przechodniów to jest troszeczkę za dużo.
Nie no.
Ma odejście na przechodniach też.
<laughs>
Kurwa.
Dobrze ich kosi.
Ej, promocja w Tesco, pośpieszcie się. No co mi stanąłeś na środku? No idź.
Nie, to by było kowal jak ta babcia na tym filmiku.
<laughs> No człowieku, oni idą i nagle stoją przez to.
Jeb torebką w ten.
A jebać ich, przejadę ich.
No bo się zastanawiałem, czy ty będziesz jechał, czy nie.
<laughs> Przejechałem ich właśnie.
Jeb, nie zdałeś egzaminu.
Nie. No, gratulacje.
Nie ma tu żadnego egzaminu. Dobra, jedziemy w prawo.
Gratulacje.
Mówię, że są jakieś punkty. Co mnie okłamałeś?
Nie ma już pu-, bo już nie jeżdżę w karierze, zamknij mordę.
<laughs> Jak, jaki ty jesteś agresywny, Kowal, jak założysz swój dres i wsiądziesz do B M W.
Tak.
Tak, on wsiadł, on usiadł przed swoją kierownicę.
I swoją, i swoją czopkę z daszkiem.
Czop.
Czopki, czopkę, czopkę ty sobie włóż. To ci pomoże.
Sam jesteś jak czopek, kurwa.
Ej, Bartek, chyba mamy czołg. Zaraz będzie czołg, wiesz.
To, to kurna, wrzuć mi na streama, na Gmaila.
Ciśniemy, ciśniemy. sto na godzinę i czerwone hamujemy. Ej, to jest to czołg?
Powiedz mi, jaki to jest czołg.
E,
Nie wiesz, jaki to jest czołg, ja bym musiał zobaczyć, ja bym ci powiedział.
no to po, zobaczysz, jak, jak wrzucę na YouTube. Dobra, jedźcie, jedźcie, jedźcie.
No.
Łada, spieprzaj stąd. Wiatr, wiatr.
Łada, ruska maszyna, kto ją skonstruował?
Tu mogę skręcić w lewo? Mogę, czyli muszę skręcić w lewo. No jedź!
Ojej.
Wjebał się B M W, B M W nowszą.
Rus, ruskawa maszyna?
No wrąbał się nowszą piątką i myśli, że jest fajniejszy. O, driftem zarąbałem. No tu masz ten, oto czołg. Dobra, wie.
Oj, oj, Xin.
Ej, no słuchajcie, park jest dla samochodów. Masz czołg. E, sto dwanaście, ty.
To sto dwanaście.
Ma numer sto dwanaście, czekaj.
Czołg. No Rudy.
Z Bogu!
Rudy! Rudy, Rudy!
A Rudy ile miał?
Rudy.
Rudy jaki miał?
Rudy nie miał sto dwanaście.
Ale sto dwa? sto dwa chyba.
sto dwa.
Rudy sto dwa.
No dobra, tam dychę odejmij, to będziesz miał sto dwanaście.
Kurwa.
Bo to ruska gra dlatego. To...
Właśnie, on, oni są dzień do przodu, no to wiesz.
Dzień do przodu.
Ciśniemy driftem.
Mam wrażenie, kończy, że jesteś dzień w tył.
Po parku. A, przejechałem człowieka, szkoda.
Ja jestem rok w tył.
Oby tylko.
Wow, wow, uciekajcie.
Do kogo ty to mówisz, uciekajcie? Do nas czy do przechodniów?
Do przechodniów.
Do nas, bo już wiesz.
Kowal tam driftem ciśnie, co nie uciekajcie!
No właśnie tak robiłem. Ale pasy są dla samochodu.
On, my, on myśli, że to będzie tak jak w Tokio Drift, na tym przejściu dla pieszych. Tam koleś driftem ciśnie, a tam wszyscy nagle się tak rozchodzą.
Dobra, już jedziemy te... Już teraz na, na poważnie, Kądziu, na poważnie.
Tak, to, to, to fajnie wyglądało.
To zajebiście wyglądało.
Prawo. No, to akurat było zajebiste. Dobra, jedziemy teraz.
O nie, złapał mnie.
Slender?
Nie no, co ty.
Mama.
No co ty, tato?
No mama mnie złapała właśnie. Mama mnie złapała.
Dobra, sto, sto czterdzieści, wyprzedzamy. sto sześćdziesiąt i bieg muszę zmienić.
No, Xin, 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 Xin biegnie, Xin. Spierdalamy. A summoner has disconnected.
Znowu koniec z gierki wyszedłeś?
Nie. Kurde, ja z wami nie, nie, nie lubię grać.
No szkoda.
Polamisz.
Kądziu, jesteś jakiś inny, no.
Nie, bo jakoś taki.
No bo jakoś jesteś taki inny.
Taki bardziej lamiące, tak?
No.
Nie przejmuj się, kończy.
Za dużo tych samochodów.
Kądziu mówiłem, w twojej grze w LoL'a jest za dużo strategii.
Tak. Za bardzo chcesz kombinować.
Za dużo się zastanawiasz, co masz zrobić, a co masz nie robić.
Kondzio i strategia.
Damian, pozdrów widzów tutaj.
Co mam zrobić?
Pozdrowić widzów.
Loda.
Pozdrowić widzów, bo Kowal nagrywa, lubisz to suko.
A ja znam? Znam ich?
Może poznasz. To pewnie, od ci, to pewnie ci farmerzy, Damian.
A to nieważne, czy ich znasz, w sumie. A no
Rolni,
Pozdrawiam.
właśnie.
rolnicze disco.
No, rolnicze disco.
Yo, yo, yo. Szko- przepraszam, że nie mam ciągników, no ale no tak już nie ma w tej grze ciągników.
<laughs> No niestety, chyba że wyjedziesz na wieś.
Kowal ten, e, ściągnij sobie. Jakoś myślisz, że ściągałem.
A Kowal ile kosztował oryginał w sklepie?
Ja... Ale czego?
No tej gierki.
Ale...
Niech przy-, on, on, on i oryginał, no.
No ja to tylko oryginalny, dwadzieścia sześć dolarów.
O fuck. O fuck. O fuck.
On ostatni raz oryginał kupił nie wiem gdzie i kiedy.
Shit. Shit.
Na stronie kupiłem. A mody to inna sprawa. I kto to ma lepszą B M K? O, o.
To ma bękę, niech da bękę.
Kto ma bębkę, niech da bębkę.
Dobra.
Bębenkę kurwa bęc.
Co trąbisz? Kondziu, to twoja wina.
Pip, pip.
Twoja wina, twoja wina.
Twoja wina. Napij się wina.
Serio?
Serio.
Bartek, tak będziemy jeździć po mieście kiedyś. Tak jak na
Nie chcę wiedzieć jak.
Zjebał. Ale zjebał.
sto. I nową B M K objeżdżamy.
Wyobraźcie sobie Kowal i miasto, no nie wierzę po prostu.
Ej, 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 ej.
Ale ulti zjebał. Ha, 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 ha.
Passat mi zajechał drogę.
Co ci zajechało drogę?
Passat.
Passat.
Nie mów, że tu są licencje na gry. Znaczy w sensie na
Na gry!
<laughs>
samochody.
Na gry! Mhm, mhm.
No, są. Tak jakby.
Poważnie? Czy są tylko podobne?
Nie, on, on ci okłamuje.
Nie, to Kowal już nie żyjesz, jak mnie okłamujesz.
No są licencje, no. Niewiele samochodów jest, ale jest.
E, no to Need for Speed powinien, wiesz, się uczyć od nich, bo oni mają przynajmniej na...
No. Need for Speed ściągał z tej gry.
na...
Ej.
O Boże.
McLaren Mercedes, Scuderia Ferrari czy Red Bull Racing?
W co ty grasz?
O Jezu. F jeden.
F jeden.
F jeden jest się.
Oczywiście oryginał.
<laughs> No Ferrari, no Ferrari, no co innego.
Ferrari. Znaczy chociaż ja Red Bullem zaczynałem, ale chujowy.
Ej, wiecie co? Chyba ja jeżdżę w kółko.
Nie oryginał, tylko demko.
A na to w ogóle było demko?
Teraz tak to się nazywa.
Przecież na Allegro też się tak nazywa.
To jest, wiesz, kopia zapasowa gry.
Dobra, ja, chłopaki, ja jeżdżę w kółko.
Trochę temp... Trochę tępi jesteście, jak tak gadacie i chcecie to na YouTube'a wrzucać.
Co?
To jest kopia zapasowa gry, człowieku. Masz dwadzieścia cztery godziny na jej przetestowanie.
No tak.
Co ty, prawa nie znasz?
No właśnie, ty kurna.
Wiesz, możesz ściągać i ponownie po dwudziestu czterech godzinach.
Majtki.
Kowal, jak ty, ty lubisz ściągać majtki, no to se ściągaj, Jezu, no. Nikt ci nie broni.
Tylko że... Jak już mówimy o kondzie ściąganiu, to też nie możesz udostępniać.
No, ale ja nie udostępniam.
No.
Nie możesz sprzedawać.
No ale jeśli pobierasz torrentem, automatycznie udostępniasz.
A nie, pamięta, nie pamiętasz tego demka, co mi pożyczyłeś? Kondziu, nie pamiętasz? Nie, Kondziu do kryminału pójdzie.
No ale ja nie ściągam, ja nie mam zwyczaju, no.
B M W?
Bo ty nie masz internetu, zapomniałem.
No właśnie. Przecież ja teraz przez telefon z wami rozmawiam.
No.
Tak.
Mam darmówki, no to co?
Ja myślałem, że przez cegłę.
No przez cegłę, no bo innego nie ma, bo mnie nie stać na inny.
Cegło. Dobra, staram się wyjechać z tego miasta jak na razie, ale mi nie idzie za bardzo.
O Boże, ale pierdolisz konia.
Przynajmniej.
Mm, kukłę.
Ja, ja, ja nie nadziewam kota. Jak ty.
To ty, to ty gadałeś o tym wcześniej, nie ja.
Tak, tak, teraz to ja niby.
Pierdolnięty jesteś.
Ty bardziej.
Gada o porannym drągalu, a potem, że to niby ja.
Jezu, ci to mają kurwa tematy.
No, sam gadałeś do mnie wcześniej o tym.
No, od ciebie bierzemy.
Ty, ty, ty poranny.
Ej, wiecie co? Przy piętnastu F P S-ach ta gra jest całkiem płynna.
Ty, jak ty masz na niej piętnaście F P S-ów?
Nie wiem, tak mi Fraps pokazuje przy nagrywaniu. Ale jest dobrze. Jedziemy, jest dobrze.
Cieszę się.
Ah.
O, dwadzieścia pięć było, jak się odwróciłem. O, przy dwudziestu pięciu to...
Ah.
Gdzie klocka zrobił?
Kondziu. Czemu sobie teraz musisz...
Ah. Ja piję.
Powiedziałem, przestań walić.
Tak, strasznie pisz.
Ja piję.
No, jest
B M W?
Kowal, ja nie wnikam w to, co ty robisz, naprawdę.
zielone światło. No to lepiej nie wnikaj. Interesuj się swoimi sprawami.
No. No. No.
No jedź, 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 jedź. Co z tego, że na skrzyżowaniu wyprzedzam.
No.
Ups.
Kowal, ty byś se pograł, nie wiem, w symulator autobusów, a nie.
To już przeszedłem kiedyś.
To ale zajebisty jest ten symulator.
No wiem.
Jeździsz se, kurde, i karusem, jak masz patcze różne i...
Uuu.
Pyrtu, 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 pyrtu.
Piam, piam.
Piał, piał.
<laughs> Ej.
Dzisiaj jest nie, nie.
Nie, nie.
Ja coś czuję, że ten, ten, ten.
Jutro jest pon, pon.
Kondzio. Kondzio sobie kupi Ikarusa i nim będzie do szkoły podjeżdżał.
No co, a co ty myślałeś?
To prędzej Marcin.
Tylko niestety na Allegro nie ma Ikarusa.
Jak nie ma, zobacz sobie.
Ostatnio jak patrzyłem, nie było.
No to sobie zobacz.
No to koniec jazdy. Nagle, jak za długo jeździmy, nie możemy wyjechać z miasta, odpadają nam koła.
Poważnie?
No po, <laughs> poważnie, zaraz się nie wbije koleś. O, zahamował. Dobra, żegna się z wami Kowal i tutaj inni na Mumblu. Jak chcecie się, to się przedstawcie.
Sikowa.
Ty też, ty mocniej. Dobra, na razie.